Elo Benz.
Dziś przeczytamy sobie opinię na temat Brawl Starsa. Naszykowałem dzisiaj 10 takowych. A i jeszcze chcę wspomnieć, ja w samego Brawl Starsa nie gram, ale to już tak poza tym. Tak czy inaczej, zapraszam! Dobra, pierwszy komentarz od pana Bartosza o treści: Dodali głupią postać maszyny komputerowej i nie da się grać w grę, bo serwery często lagują przez to, że wszyscy grają tą samą postacią i zabijają wyłącznie inne postaci, ale same nawzajem się nie zabijają. Czy ta opinia była pomocna? Nie. Dobrze, przejdźmy do kolejnego komentarza. Tak czy inaczej, treść to: Jedna gwiazdka, mam tej gry dosyć, gram w to rok, a moja kuzynka 3 tygodnie ma już 13 postaci, przy tym 2 epicki, a mi nic nie dacie? Znak zapytania, wykrzyknik. Supercell ma to w dupie, że mam 20 postaci, przy tym wszystkie rzadkie i bardzo rzadkie i z alei pucharów. Gówniana ta gra, nie polecam. Jeszcze fakielca wysłała. Nie no, fakielca wysłała jeszcze, Jezu. W ogóle to bardzo mnie ciekawiło zawsze, co takie dzieci mają na myśli, pisząc takie komentarze, że co, że im coś się uda z tego uzyskać, dostaną coś z tego, albo może po prostu szukają atencji, to też jest możliwe. Tak jak ja nagrywając Trum Trum, by the way. Zresztą. Dobrze, udało mi się na moim zaśmieconym dysku znaleźć kolejny komentarz z Brawl Starsa o treści: Gra jest do dupy, twórcy to dopuszczają polecam, miałem 6000 pucharków, spadłem do 5200, gra do bana, twórcy powinni dostać zgłaszanie, dodać zgłaszanie innych graczy, a nie twórcy tej gry są takie, że w ogóle mózgu nie mają, także nie polecam, gra do bana. Gra grą, ale żeby takiego rage'a dostać i jeszcze publikować to w internecie, trzeba naprawdę mieć coś z głową nie tak. Dobra, lecimy do czwartego screena. Oho, czaty, ja już widzę tego screena. Lecimy teraz na grubo, full patola, stary wbił na konto. Mój syn kupił 360 tych klejnotów, żeby zrobić jakieś otwarcie wielkich skrzynek. Ta oferta kosztowała 100 zł. Chciałbym poprosić o zwrot moich pieniędzy lub was zgłaszam. Śmieszne jest tutaj to, że najpierw pisze, że chciałby poprosić, a później mówi, że albo to robią, albo ich zgłasza, co i tak gówno wniesie. Więc trochę beka z chłopa. Poza tym pewnie to nie jego ojciec pisał, tylko on sam, bo wydał po prostu te 100 zł, gra mu się skończyła, albo wydał 100 zł i dostał opierdziel od ojca. Też możliwe. Kurde, widzowie, muszę zrobić przedłużanko, bo tu już będzie wlatywał piąty screen, ja mam dopiero 3 minuty filmu.
Kurde, trzeba przedłużanko będzie zrobić chyba. Najgorsza społeczność w grach. Leci za tobą przez całą mapę i cię napier... Piękne. A jak wygrałem i dostałem 8 pucharków, a dostałem 5, a i to był mój pierwszy mecz dzisiaj. Tutaj w sumie trochę rozumiem, bo sam nie lubię, jak ktoś się teamuje, no ale żeby pisać takie rzeczy w internecie i wyzywać grę ze względu na jej community, to nie jest w sumie normalna rzecz. Community to nie gra, pamiętajcie. A treść szóstego screena to... Nie polecam! Ten, kto instaluje tę grę, jest debilem. Proszę to naprawić, bo ciągle się zacina, chociaż mam dobry internet. Nie można grać! Wykrzyknik, wykrzyknik. Proszę to naprawić! Wykrzyknik, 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 wykrzyknik. Do tego jeszcze nie dostałam nowego blowler? Co to jest blowler? Nieważne, później sprawdzę. Od 2 tygodni! Facepalm. Ciągle się zacina! Najgorsza gra na świecie! Nie polecam nikomu, gówno, a nie gra. Zgłoszę was! Wykrzyknik, wykrzyknik. Jak na inne komentarze reagowałem jakoś normalnie, to na ten zupełnie nie wiem, jak zareagować. Może zacznę od tego, że ten, kto instaluje tą grę, jest debilem. Nie żeby coś, ale ty tą grę masz na telefonie, więc jesteś debilem czy debilką? Jeśli można wiedzieć. Po drugie, ciągle się zacina, internet mam dobry. A może to nie jest wina internetu, tylko telefonu? No, to też jest opcja. Po tym zgłoszę was, wykrzyknik, wykrzyknik, się załamałem. Bo za co masz ich zgłaszać? Za to, że ci się gra zacina? To jest głupie. Nie mam zamiaru tego komentować dalej. Lecimy do siódmego screena. O mój Boże, to jest jeszcze grubsze. Ja to widzę już. Ja już to widzę. Ja walę, ej. Nie, po tym screenie to ja się załamię totalnie. Ja, dobra, przeczytam wam. Otwieram boksy i zmniejsza się szansa na legendę, a nie powiększa. Mam 9000 pucharów i nie wypadła mi legenda. I mam tylko jednego mitówka. Wydałem 320 i nic. Fortnite, like w górę. Brawl Stars, facepalm, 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 facepalm. Nie polecam! 5 łapek w dół. A tfu na grę! I ci, którzy, przez zwykłe, piszą, że ta gra jest super i od początku wakacji mają 29 na 29 zadymiarzy, to są spocone kidy, dzieci 2 do 5 lat, ale polecam zacząć grać w Fortnite lub jak gracie, szanuję.
Dobra, skomentujmy to. Otwieram boksy i zmniejsza mi się szansa na legendę. W niektórych grach tak jest właśnie, że jak coś robisz masowo, to ci to zmniejszają, żebyś nie mógł tym spamować cały czas. Mam 9000 pucharków i nie wypadła ci legenda. Znaczy, ja się nie znam, ale czy pucharki zwiększają szansę na legendę? No, nie mam pojęcia. A w ogóle to wracając do tego, kidy, dzieci 2 do 5 lat, no po tych emotkach i stylu pisma i ortografii też sądzę, że masz mniej niż 10 lat. Ludzie, którzy mają full zadymiarzy, to są albo ludzie, którzy widzą w grze tylko i wyłącznie pay to win i muszą to mieć, albo ludzie, którzy po prostu lubią w to grać i podoba im się gierka. Raczej to drugie w sumie. Ja nie będę tego komentował, widzimy się na ósmym screenie. Boże, te boty się fokusują i masz orze... Czekaj, co? Boże, te boty się fokusują i masz orze gra na grę, a grę się na... No, dalo wygrać, jesteś na przykład Dyna Majkiem, oboj skrzynki lub bota, dajesz szybki strzał, to zamiast na przeciwnika leci ci na skrzynię albo bota. Zero banowania troli, przez które AIE traci puszki. Tragedia. Szczerze gra sypyky, ale moim zdaniem Supercell zrobiło dobra grę, ale nie umia o nia zadbać. Taki 8-bitowiec, nie no, 8-bitowiec to serio. I idzie, zabija i wygrywa typowa gra. 8-bitowcem 0 nerfu, 0 buffu. Nie polecam. Dobra, tego to już net nie będę komentował. Chyba wszyscy widzą, jakie to jest głupie. Tego nie trzeba komentować, żeby stwierdzić, że to jest po prostu idiotyzm. Dziękuję, do widzenia. Widzimy się na 9. screenie. Ta gra to jakaś choroba. Co zaglądam w jakiś telefon, widzę tylko to. I w ogóle ta gra to sama nuda. Jak dziecko w przebraniu może rzucać niedźwiedziami? Ej, w sumie to +1, to jest sama prawda. <laughs> To jest sama prawda, +1. Dobra, zaraz będzie 10. i zarazem ostatni screen, więc chciałbym tylko powiedzieć, że chyba nie trzeba będzie robić przedłużanka, ponieważ już mam prawie 10 minut filmu zmontowane. Tyle wystarczy.
Nagrywam tylko pod hajs.
O Jezu, czat, ja już to widzę. Ile tu będzie pikania przekleństw. O Boże. Dobra, przygotujcie się na dużą ilość efektu pip. Za 3, 2, 1. Chu! Wam w dupę je... Kery ciśgle przegrywam, a twórcy tej gry to materialiści, bo tylko na hajs leca. Usuńcie ta grę, bo później będziecie uzależnieni i będziecie się denerwować i rozealicie se prawie tflefon, ck jak ja pie... Wam matki w o... je... Finlandzkie szma... Ogółem to sorry za tą patologię, ale mam jedną dobrą wiadomość. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteście wolni. Możecie iść do psychiatry i wymazać sobie pamięć, z pamięci ten film. Tylko przed tym zostawcie łapkę w górę. Elo Benz.